Dlaczego córeczki tatusia nie mogą znaleźć partnera? Miałam taką świetną relację z mężczyznami. Zawsze. Zawsze u boku taty, w szkole z kolegami, na studiach też, wszędzie mnóstwo kumpli. Super dogadywałam się z mężczyznami. Zawsze. Ale jak mam wejść w intymną relację i stworzyć związek, to z żadnym z tych mężczyzn mi się to nie udaje. A tak świetnie się z nimi dogaduję. Często spotykam takie pytanie. Zależałoby, należałoby najpierw zadać sobie pytanie, jak to się stało, że dziewczynka jest córeczką tatusia, a nie córeczką mamusi. Jak to się stało, że w okresie dorastania, w momencie, kiedy ciało zaczyna produkować hormony, kiedy dziewczynka zaczyna stawać się kobietą i naturalnym jest, że chciałaby, mogłaby, powinna podążać za tym, co kobiece, za tym, co emocjonalne, za tym, co piękne, za tym, co niezobowiązujące, lekkie w zabawie, bez przywiązania, bez przymusu, bez tego ciężaru. Dlaczego dziewczynka decyduje się zostać przy tacie i spędzać czas z mężczyzną w tym okresie, kiedy ma naście lat? To jest kluczowe. To jest kluczowe pytanie, żeby każda z nas, która tego doświadczyła, zajrzała tam do tego dzieciństwa, wróciła i przyjrzała się tej relacji. Której? Relacji z mamą. Dlaczego nie potrafię, nie chcę być taka jak ona? Dlaczego nie chcę być kobietą? Co mnie tam denerwuje? Co jest dla mnie nie do wytrzymania? Co jest dla mnie nie do zniesienia? Co spowodowało, że odwróciłam się od żeńskiego? Że nie chcę być kobietą? Co było takie trudne? To w, w jaki sposób ona funkcjonowała? To jakie życie prowadziła? To ile ją to kosztowało?
A może po prostu to, czego od ciebie wymagano, kiedy byłaś dziewczynką? Albo co ci zabraniano, że nie mogłaś tak jak chłopcy, tylko musiałaś iść w obowiązki. Co spowodowało? Wróć tam. Wróć, zajrzyj do siebie i zobacz, co sprawiło w twoim domu rodzinnym, jaka była postawa twojej mamy, że odwróciłaś się od natury. Świadomie i podświadomie, z chęci własnej, ale również z programów rodowych. Co powodowało, co powoduje do dziś w tobie tę niezgodę na to, że jesteś kobietą. I nie wyprzesz się, bo ciało to pokaże. Nieregularnymi miesiączkami, a może brakiem miesiączek, a przede wszystkim bardzo bolesnymi, nieznośnymi miesiączkami. Jak bardzo miesiączka jest dla ciebie trudna i nieznośna, tak bardzo jest nieznośne bycie kobietą. Więc jak możesz znaleźć mężczyznę, kiedy sama nie czujesz się kobietą i nie chcesz nią być? To są tylko pozory. Sukienki, makijaż, paznokcie. To są tylko pozory kobiecości. Prawdziwa kobiecość zaczyna się u boku matki. Prawdziwa kobiecość łączy się z przyjęciem tego, co niesie mama i cały ród kobiet. Przyjęcie tego do serca i zgodzenie się na to, że ja taka sama, taka sama jak ty, mamo. Ale nie jest łatwo, prawda? Nie jest łatwo, bo jest masa złości, jest masa gniewu, poczucia niesprawiedliwości, nienakarmienia miłością, złość, zawiść.
To wszystko powoduje, że jesteś coraz dalej od swojej mamy. Ale też nie jesteś u boku taty, bo to tylko jest pozorne, iluzoryczne, bo nie stworzysz związku ze swoim tatą. To jest partner mamy. A poza tym, jeśli utożsamiasz się z mężczyzną, to tworzysz z tatą związek homoseksualny. Tak, na poziomie mózgu doświadczacie związku homoseksualnego i nie ma tu już więcej miejsca dla nikogo. Nie ma dla nikogo miejsca. Co w związku z tym zrobić? Czy zawsze tak musi być? No nie musi tak być. Najpierw, żeby powrócić do mamy, Bert Hellinger nazywa to przerwanym ruchem miłości ku matce. Pięknie to nazywał. Bert Hellinger nazwał to przerwanym ruchem miłości ku matce. I takie to jest. Usiądź sobie i poczuj. Poczuj sobie, jak tobie jest łatwo. Czy tobie jest lekko iść do mamy? Co czujesz, kiedy zamkniesz oczy i ją sobie wyobrazisz? Co czujesz? Czy pojawia się uśmiech na twarzy? I z lekkim krokiem wyrywają się do niej twoje ręce i chcesz biec? Jest mama? Mhm. Czy może cię zatrzymuje i nie jesteś w stanie zrobić nawet jednego kroku? Bo takie też to jest. Kiedy wciąż żyjemy w swojej krzywdzie, kiedy wciąż taplamy się w ranach, w cierpieniu zadanym w dzieciństwie. Jak sobie pomóc? Zająć się sobą. Uznać to. Wrócić tam i zobaczyć, czego mi brakowało. Zobaczyć, co było niewygodne, co niosło cierpienie, czego mama nie dała, a co dała w nadmiarze, co było za trudne do udźwignięcia, które obowiązki, które wymagania.
Były ponad miarę. Najprawdopodobniej mama też była w męskim, w ogromnej złości, niesionej rodowo skrzywdzonych kobiet. Teraz jest twój czas, daj go sobie. Weź kartkę papieru, a może stań przed lustrem i patrz sobie w oczy, co ja polecam i praktykuję. Spójrz sobie w oczy i bądź ze sobą szczera. Zajrzyj tam i zobacz, czego nie dostałam. I nazwij to. Powiedz to w końcu. Nie było cię, mamo. Nie było cię wystarczająco w moim życiu. Mhm. Powiedz wszystko. Powiedz, co było bolesne, co było trudne, co wydawało się wtedy niemalże nie do przeżycia. Wciąż to w tobie jest. Wciąż to jest. Jeśli nie możesz do mamy. Nazwij to. Tak, pójdą łzy. Będą łzy oczyszczenia. Ponazywaj i wypuść siebie. Oddychaj do tego. Bierz głębokie oddechy do brzucha i wypuszczaj z ciała. I wypuszczaj, uwalniaj. Niech już to w tobie nie siedzi. Niech to w końcu zostanie uwolnione. Nie musisz tego nosić. trzydzieści lat, czterdzieści, może pięćdziesiąt? To wystarczająco. To już jest dość. To jest moment, że możesz już wypuścić swoje ciało. Możesz je uwolnić. Pozwól sobie na to. Daj sobie uwagę. Dziś ty jesteś ważna. Jesteś dorosła. Już nie ma nikogo, kto by się tobą zatroszczył. Nie ma nikogo, kto miałby obowiązek się tobą troszczyć. Tylko ty sama, ty dorosła. Daj sobie uwagę w pełni.
Pozwól sobie na to. Dziś ty jesteś ważna. Ponazywaj, pouwalniaj. Przyjdzie oczyszczenie. Przyjdzie spokój, zrobi się pustka w ciele, która wypełni się światłem, radością, nadzieją. Nauczysz się tego. A z czasem zobaczysz, jak zmieniają się twoje emocje, jak zmienia się twój stosunek do mamy, do każdej kobiety napotkanej. Zniknie rywalizacja. Daj sobie szansę, a potem będą kolejne kroki do pracy z tatą. Po więcej zapraszam do siebie. Serdecznie pozdrawiam i życzę miłego dnia.